To już dziś, widzowie, pierwsza aktualizacja chapteru 4. Update 23.10 wprowadził wiele nowości i waży aż 7 giga. W nowościach znajdziemy m.in. festiwal zimy z trzema skinami za darmo. Oprócz tego trochę mniejsze nowości, co zobaczycie w dalszej części odcinka. Jeśli film się spodoba, to nie zapomnij zostawić łapki oraz suba z dzwonkiem. A jeśli nadal nie kupiłeś karnetu, to pamiętaj, by zrobić to z kodem MATIZYT. Z nowości na mapie to na pewno krzaki oświetlone światełkami oraz choinki na każdej nazwanej miejscówce. Dobra widzowie, więc tak, jesteśmy oczywiście w lobby i to, co się na pierwszy rzut oka rzuca po nowej aktualizacji, to oczywiście festiwal zimy. Odwiedzamy sobie schronisko, no i zobaczmy, co tu mamy tym razem. Tutaj te skiny, które widzicie, oczywiście nie są to skiny, które możemy otrzymać, chociaż szkoda, bo ten jest nawet ładny, ale ten skin, widzowie, jest właśnie do otrzymania. Mamy tutaj prezenty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I tutaj 9, 10, 11, 12 i 13. No i 14 to jest oczywiście prezent, który trzyma sobie ten tutaj ptak. Nie wiem, jak to nazwać. W każdym razie tutaj sobie na przykład możemy odebrać jeszcze expa. Klikamy w to. Co tutaj jeszcze mamy? Bo często są tutaj, widzę, jakieś easter eggi. Ja nic tu na razie nie widzę, ale jak coś w tym schronisku widzicie, to możecie pisać w komentarzu. Zobaczmy, czy możemy odebrać dzisiaj prezent. A nie możemy chyba, ale dzisiaj o 15 będziemy mogli. Tak mi się wydaje, 15 albo 14, bo zawsze tak było, zawsze było... O, tutaj coś, co to jest? Lodówka. Kewy. Banan zamrożony. To nieźle. W każdym razie myślę, że o 15 będziemy mogli już otworzyć. Ja to nagrywam, jest teraz 12 i niestety nie mogę tego otworzyć, ale prawdopodobnie codziennie o 15 będziemy mogli otworzyć jeden prezent. No i tak oczywiście przez 14 dni, czyli 2 tygodnie. Dobra, opuśćmy schronisko i jeszcze z tych rzeczy, co tutaj mamy, to na przykład nową ikonę czatu. Ja akurat mam czat tekstowy włączony, no ale jak widzicie, inaczej on wygląda, jest taki, można by powiedzieć, przezroczysty. I straciliśmy taki pasek, cały tutaj pasek. Tutaj był, widzowie, taki niebieski pasek, jak ktoś pamięta. No i tego paska już nie ma, więc myślę, że to jak dla mnie zmiana na plus. No bo jakoś ładniej to wygląda. Ładnie to wygląda. Co do mapy, to nie wiem, czy mi się wydaje, widzowie, czy ona jest jakaś inna. W sensie grafika tej mapy, jakaś taka totalnie inna mi się wydaje. Napiszcie w komentarzu, czy też to widzicie. Jakieś takie kolory, nie wiem. Może mi się tylko wydaje, a może rzeczywiście odświeżyli mapę. Jeśli widzicie to samo co ja, to piszcie w komentarzu. Jeśli chodzi o itemy, które wchodzą, to oczywiście mamy tutaj tego futrzaka, który jest odebrania w ogóle za darmo, więc sobie go kupmy.
Pyk, mamy oczywiście naszego futrzaka, darmowy skin. Tu mamy taki jeszcze zestawik. Dobra, nie będę się jakoś tutaj specjalnie rozwodził nad tymi zestawami, bo jeśli chodzi o to, co wchodzi do sklepu, to oczywiście Mr. Beast, który będzie niestety nie dzisiaj, ale 15 grudnia, czyli już w czwartek. W czwartek będziemy mieli Mr. Beasta, a wraz z nim będziemy mieli darmowe wyzwania. Zaraz wam o tym powiem, tylko na początek jeszcze chcę przypomnieć, że jeśli coś kupujecie z świątecznego, z tych skinków, to pamiętajcie o tym kodzie my, a ty, i z, i ty. Kto nie ma kodu, naprawdę nie wiem, co tutaj robi. Mówiłem przed chwilą o Mr. Beastie, no i tak, znajduję się tutaj już na stronce. No i tak, mamy widzowie tutaj napisane o godzinie 1 15 grudnia, czyli w czwartek, Mr. Beast i Mr. Beast 6000, czyli że mamy takiego Mr. Beasta zwykłego z dwoma stylami, taki i taki, oraz Mr. Beast 6000, czyli coś takiego, taki trochę anime, no i oczywiście inne tutaj kilofy i inne dodatki. Emotka wygląda tak. Tak, będzie widzowie darmowa parasolka. Jak mieliśmy John Wicka w 9. sezonie bodajże chapteru pierwszego, to mieliśmy taką czarną parasolkę do wygrania i to samo będzie teraz tutaj. Więc tak, czytam. W grze pojawi się wyzwanie ekstremalnego przetrwania Mr. Beasta i jak pisze Epic, po zgromadzeniu odpowiedniej ilości punktów gracze będą mogli odebrać specjalną parasolkę. Wyzwanie ruszy 13 grudnia o godzinie 15, czyli dzisiaj w sumie. Dzisiaj widzowie o 15, czyli prawdopodobnie wtedy, kiedy oglądacie ten odcinek, są już wyzwania Mr. Beasta, gdzie możecie sobie taką parasolkę odebrać. Dobra, czytamy dalej. Czytam, o co widzowie teraz chodzi w tym wyzwaniu. W przygodzie inspirowanej Mr. Beastem będziecie unikać zagrożeń, zbierać monety i przetrwacie ekstremalne wyzwania, by zdobyć kolejne punkty. Zdobądźcie jak najwięcej, zanim czas meczu dobiegnie końca. Czyli po prostu musimy przeżyć i zbierać jakieś punkty. To będzie dodatkowy w ogóle tryb. Wyspa wyzwania ekstremalnego przetrwania Mr. Beasta będzie aktywna od godziny 18 do 21 17 grudnia i będzie dostępna w linijce Fortnite turniejowej w odkryciach. Czyli w zakładce turnieji będziemy mogli sobie zagrać ten tryb. Możemy rozegrać meczów ile chcemy, nie mamy tutaj limitowanych meczy. Jedyne, co mamy limitowane, to oczywiście jak zwykle czas. Po zakończeniu wyzwania wynik waszego najlepszego meczu, czyli tego, w którym zdobyliście najwięcej punktów, zdecyduje o waszym miejscu w klasyfikacji. Gracz z największą liczbą punktów zdobędzie $1 000 000. Co jest? $1 000 000? Czajcie widzowie? Teraz ja jestem w szoku, ja tego wcześniej nie czytałem. Czytam to tutaj razem z wami i z tego, co widzę widzowie, to będziemy mieli $1 000 000. Pewnie to Mr. Beast funduje. Zapewne Mr. Beast da $1 000 000 osobie, która oczywiście wygra cały turniej. Więc każdy ma widzowie szansę. To nie jest jakieś dopocenia się, to nie jest arena, to nie jest turniej, to jest po prostu tryb, który może nawet największy bambik wygrać i zgarnąć $1 000 000.
Dobra, ale z tego co widzę, to zwycięstwo można zostać również bez zdobywania najwyższego wyniku. Po zakończeniu turnieju top 100 tysięcy najlepszych graczy, czyli tych z najwyższymi wynikami, otrzyma złotą parasolkę. Aha, czyli nie każdy otrzyma parasolkę, tylko top 1000. Top 100 tysięcy. Top 100 tysięcy otrzyma tą parasolkę. Jak dla mnie nie jest ona zbyt ładna, ale myślę, że na pewno będzie w przyszłości rzadka, dlatego warto ją zdobyć. Bo tylko i wyłącznie 100 tysięcy osób będzie miało tą parasolkę, dlatego ja na tym trybie na pewno będę grał. A w ramach zadań można zdobyć jeszcze takiego skina oraz takie grafity. Dobra widzowie, więc przejdźmy sobie teraz do tworzenia skinów. Więc tak, zaczęło się od tego, że w 2018 jakiś ziomek zrobił sobie taki koncept, zobaczcie, że mamy skina i możemy mu wybrać twarz, możemy mu wybrać jak będzie wyglądała na przykład jego twarz, jego ręce, jego nogi, jak będzie ubrany i tak dalej, i tak dalej. Takie coś byłoby naprawdę bardzo fajne i Hypex tutaj potwierdza coś takiego, że takie coś może mieć miejsce, ale oczywiście będzie to ograniczone. Nie będzie to wyglądało tak, że sami sobie tworzymy skina bez jakichkolwiek ograniczeń. Mamy pewne ograniczenia. Mamy na przykład kilka stylów twarzy, kilka stylów ubrań i tak dalej, i tak dalej. I w tym sposobem będziemy mogli sobie zrobić swojego unikalnego skina. Jest tutaj, widzowie, haczyk. Wielki haczyk, ponieważ tymi skinami będziemy mogli grać tylko i wyłącznie na kreatywie. To jest właśnie przykre. Nawet nam tutaj pisze, gdzie w tym jest haczyk. Chodzi tutaj o tryb kreatywny, a to oznacza, że skinami można by było grać tylko w nim. No czyli tymi skinami sobie nie zagracie w gierce. To, co tutaj widzicie, to oczywiście jest tylko koncept z 2018 roku, czyli chyba okolic trzeciego, czwartego sezonu, coś takiego, więc to się na pewno jeszcze by pozmieniało i też nie jest na 100% pewne. Hypex tutaj tylko o tym pisał i nie wiem, czy on do tego tak jakby nawoływał, czy może rzeczywiście Epic Games coś takiego zamierza zrobić. Dobra, w każdym razie to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli wam się spodobało, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, suba na kanale, wpisać kodu MATIZYT w sklepie, tym bardziej jeśli coś kupujecie z tego nowego tutaj sklepu, co nam wszedł dzisiaj. No ja już wam tutaj nie przedłużam odcinka, żegnam się z wami, zapraszam jutro na kolejny odcinek, też z aktualizacji. No i siema.